Cześć Wam wszystkim, z tej strony VeniVidiWicjusz, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dzisiejszy odcinek to pierwszy odcinek nowej serii od zera do milionera Q and A. Moi drodzy, ten pomysł powstał dlatego, że doszedłem do takiego etapu, kiedy nie jestem w stanie odpowiadać Wam na wszystkie wiadomości na fanpage'u, na wszystkie wiadomości na grupach, na wszystkie komentarze na YouTubie. Po prostu to jest fizycznie niemożliwe. Dlatego wymyśliłem taki, myślę, że złoty środek, ponieważ często pytania, które zadajecie, się powtarzają. Takie odpowiedzi na pytania, które zadajecie mi w komentarzach na YouTubie, które będziecie mi sugerowali swoimi łapkami w górę, no bo będą Was na przykład interesowały odpowiedzi na niektóre pytania, czy to z handlowania, czy to kwestie techniczne związane z Fifą. Moi drodzy, Wy będziecie decydować o tym, jakie pytania, e, mam po prostu poruszyć w następnych odcinkach. Oczywiście, jeżeli ta formuła się sprawdzi, bo, e, ja nie jestem pewien, czy Wam się to spodoba, czy to spełni Wasze oczekiwania. Oczywiście chciałbym, żebyście mi powiedzieli, czy Wam się podoba ta formuła łapkami w górę. No, mam nadzieję, że nie w dół, no ale zobaczymy. To wszystko od Was zależy. Moi drodzy, zacznijmy od tego, mm, jak to będzie wyglądało. No ja bym teraz sobie wybrałem parę pytań. Nie wiem, jak to czasowo będzie mi pozwalało. Będę się starał streszczać, ale dzisiaj jest to odcinek informacyjny. Wybrałem takie najważniejsze parę pytań. Zobaczymy, ile uda mi się ogarnąć. Moi drodzy, zaczynamy od pytania Kastroda wykartrowanego. Bardzo ciężka nazwa. Weni, jak ktoś ma P S cztery, to jak ma przerzucić FIFA Pointsy z FIFA szesnaście do FUT Web Appa siedemnaście? Eee, moi drodzy, to jest pytanie przykładowe, które pokazuje, jak Wy się często wprowadzacie wzajemnie w błąd. Eee, odpowiedział Silesian kropka p l. Eee, nie da się zrobić czegoś takiego, jest to niemożliwe do wykonania. Moi drodzy, to jest nie do końca prawda, ponieważ jest możliwość przesłania sobie, e, FIFA Pointsów z poprzedniej edycji FIFA. Czyli jak graliście w FIFA szesnaście, mieliście tam jakieś FIFA Pointsy, macie taką możliwość w tym momencie przed premierą, wykupując, po prostu korzystając z, e, E A Early Access. Wtedy E A daje Wam możliwość jednokrotnego w jedną stronę przesłania tych FIFA Pointsów, które mieliście po prostu, e, na koncie w poprzedniej edycji. Tylko raz, tylko w jedną stronę. Jeżeli nie korzystacie z tego, e, E A Access, z wcześniejszego dostępu tych dziesięciu godzin, które możecie przeznaczyć na handel, na granie, oczywiście ja sugeruję, żeby jak najwięcej coinsów wtedy nabijać, no to będziecie mieć taką możliwość, em, przy premierze, e, FIFA siedemnaście, kiedy będziecie mieć możliwość po prostu włączenia swojego konta, jeżeli nie korzystacie z Early, e, Accessu. Dlatego, tak jak mówię, ja Wam to pokażę, też będziecie na, na wideo, będziecie mieli, e, zobaczycie, jak ja to robię, bo sam, e, mnie czeka ta, ta, ta czynność w tym momencie, jak sobie przesyłać będę FIFA Pointsy, mm, z mojej poprzedniej edycji FIFA. Moi drodzy, przechodzimy do drugiego pytania. Okej, drugie pytanie. Pytanie od Sandera. Weni, oglądam Cię bardzo, od bardzo dawna, handluję z Tobą od FIFA piętnaście i nigdy się nie zawiodłem na Twoich poradach. Mam problem z dostępem do WebAppa, na maila Outlook nie przychodzą mi wiadomości od E A, nie mogę nic zrobić, proszę pomóż, ja chcę handlować.
Moi drodzy, jest możliwość ominięcia tego, mm, że nie przychodzą Was te wiadomości potwierdzające, bo jeżeli Wam nie działa tak czy siak WebApp, yy, nawet jak już możecie się zalogować, to po prostu okazuje się, że to konto, no albo nie mieliście meczy zagranych wystarczającej ilości, albo nie w dobrym okresie, albo po prostu nie byliście, yy, no nie mieliście tyle szczęścia. Ale jeżeli macie problem techniczny związany z niedocieraniem do Was, yy, po prostu tych maili od E A, da się zmienić, moi drodzy, tego maila, na które przychodzą, nie wiem, wiadomości autoryzacyjne, zresetowanie hasła. Ja Wam to pokażę oczywiście, jak ja to mówię, to tam się będzie pokazywało wideo, jak to zrobić, moi drodzy, bo to też jest możliwe, dlatego mam nadzieję, że to pomoże wielu osobom, szczególnie, że teraz przychodzi weekend, będzie okazja troszkę, żeby pohandlować, pozarabiać. Ja oczywiście mam nadzieję, że na jutro się wyrobię z odcinkiem z serii od zera do milionera, bo już mam troszkę nabitych tych coinsów. Eee, da się handlować, bardzo przyjemnie się handluje, ale teraz przechodzimy do trzeciego pytania, a Sandera pozdrawiamy. Moi drodzy, pytanie trzecie od Tomisina. Cześć V V W, mam pytanie, z czego wynikają wahania cen ostatnio? I wiem, że nie jesteś wróżką, ale jak będzie wyglądała sytuacja przed premierą, sprzedawać teraz czy trzymać zawodników? Moi drodzy, bardzo ciekawe pytanie, ważne pytanie. Wahania cen wynikały, ostatnio mogliście zauważyć, że nagle strasznie bardzo ceny spadły, jak się włączył Early Access. Dlaczego? Moi drodzy, duzi youtuberzy, sporo osób od razu wykopiło ten Early Access. E, mieli wcześniej przygotowane konta z FIFA Pointsami i to nie są tysiące, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy, to są miliony FIFA Pointsów, które po prostu nagle przez kilkaset osób, które dysponują takimi wielkimi sumami FIFA Pointsów, zaczęły otwierać po prostu masowo paczki. Na rynek płynęło mnóstwo, mnóstwo kart, a rynek nie był w stanie tego zaabsorbować, bo jeszcze jednak duża, mniejsza część osób ma dostęp do web appa, ma dostęp do tego wcześniejszego dostępu i jej akcesu, nie wszyscy z tego korzystają, dlatego ten spadek cen był wyraźnie odczuwalny. No dlaczego? To jest po prostu podaż i popyt. Podaż była bardzo duża, no bo otwieranie paczek, karty wychodziły po prostu na rynek, ale nie miał kto tego kupować, ceny spadały. Teraz, moi drodzy, będzie weekend. E, ludzie, którzy pracują w tygodniu, e, którzy mają mniej czasu w tygodniu, czyli nie fifacze, powiedzmy tacy, e, którzy się tylko i wyłącznie tym zajmują, e, będą korzystali z Early Accessu, będą zaczną grać, zaczną handlować, zaczną y, korzystać z WebAppa. Z tego, co słyszę, ten WebApp się włącza ludziom na bieżąco. Weekend to będzie dobry okres do handlowania, na pewno będzie dużo okazji, na pewno będą się dobrze karty sprzedawały. Ale teraz czy trzymać te karty, jeżeli dobrze Wam wpadają w paczkach? Moi drodzy, przez weekend radziłbym je sprzedawać. E, Na premierę przygotować bardziej mm, e, coinsy tak naprawdę, ale jeżeli macie jakieś dobre karty, no trzeba będzie wyczuć taki moment pewien specyficzny, ponieważ yy, jeżeli będzie premiera dwudziestego dziewiątego, to mimo tego, że nagle yy, po prostu mnóstwo, mnóstwo ludzi zacznie kupować FIFA Points i otwierać paczki, to jednak zapotrzebowanie na karty, każdy będzie potrzebował tych kart, bo nikt nie będzie miał generalnie praktycznie nic w klubach, więc na początku to zapotrzebowanie przewyższy podaż, czyli odwrotna sytuacja jak na początku e, dostępu tego early accessu, który miał miejsce w czwartek, prawda? Odwrotna sytuacja, to zapotrzebowanie, e, ten popyt będzie większy, ale to nie będzie też w nieskończoność, to będzie trwało kilka godzin, może jeden dzień, ale nie byłbym taki pewien. Ja bym bardziej powiedział kilka godzin i wtedy sprzedawać, jeżeli się ma te droższe karty, te fajniejsze karty, bo potem te ceny zaczną spadać. E, więc tak to będzie wyglądało, moi drodzy. Oczywiście ja nie jestem wróżką, ja to mówię na podstawie doświadczeń zeszłych lat, ale oczywiście FIFA nam wprowadza teraz tyle różnych trybów, tyle różnych możliwości, że będą duże zmiany w handlowaniu, ale to na plus, ale to na plus. Oczywiście yy, zaraz przejdę do następnego pytania, w którym właśnie o tym powiem, bo to jest ciekawa wiadomość yy, dla handlarzy i nie handlarzy tak naprawdę, ale zaraz się dowiecie, o co chodzi. Moi drodzy, to jest pytanie od Cavaniego. Yy, Jaki wpływ na rynek będą miały nowe tryby w gry w FIFA siedemnaście? Moi drodzy, to jest bardzo ciekawe pytanie i sam jestem ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądało. Mogę Wam powiedzieć o moim przeczuciu, odczuciu i przewidywaniu przyszłości. Czyli nie mówię z stuprocentową pewnością, ale myślę, że tak będzie. E, moi drodzy, nowe tryby gry będą miały wpływ na to, że będzie trzeba grać z zawodnikami, których do tej pory raczej się nie że unikało, ale nie miało się z nimi styczności po prostu. FUT Champions. Tam są takie zasady między innymi, że mm, będą, że turnieje, moi drodzy, będą Was upoważniały do e, brania udziału w niektórych e, po prostu e, tych trybach tego FUT Champions tak naprawdę. E, A żeby brać udział w turniejach, to w turniejach są różne zasady. Musicie grać takimi zawodnikami, jakie Wam tam wskazuje E A w zadaniu tego turnieju po prostu, żebyście mogli w ogóle wejść do niego. Czyli te kolejne dwa tryby będą powodowały to, że będzie większe zapotrzebowanie na zawodników, którymi się wcześniej, yy, z których się wcześniej skorzystało, a tym samym handel na nich po prostu będzie lepszy, bo będzie tych zawodników więcej, których będą ludzie potrzebowali i będzie większe pole do popisu, żeby znaleźć swoją niszę. Oczywiście ja będę takich nisz szukał dla Was, żeby wszyscy byli milionerami. Także jeżeli chodzi o te nowe tryby gry, jeżeli chodzi o te budowania składów, to tak samo wtedy poznaje się nowych zawodników tak naprawdę, no bo się wyszukuje, żeby jak najmniej stracić tych, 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 tych kart. No i Będzie to powodowało, że ten rynek będzie bardziej elastyczny, że ten rynek będzie bardziej chłonny, będzie bardziej, yy, będzie większe zapotrzebowanie na niektóre karty, czyli będzie po prostu pole do popisu dla handlarzy. Moi drodzy, i przechodzimy do ostatniego pytania. To jest też ważne pytanie. Moi drodzy, Mateusz Dybowski. Witam Cię, Weni. Czy opłaca się kupić teraz na początku FIFA te FIFA Pointsy? Ja uważam i zawsze to powtarzałem, moi drodzy, że jeżeli już kupować te FIFA Pointsy, to właśnie na początku. To właśnie na początku. Dlaczego? Te ceny na początku są wyższe na pewno niż yy, w trakcie FIFA. No bo tych kart jest generalnie mniej, jest mnóstwo osób, no generalnie miliony osób, które kart potrzebują, więc te ceny są wysokie. W miarę tego, jak upływa FIFA, generalnie ceny tych słabszych kart, a nie oszukujmy się, te słabsze karty w dużej mierze wpadają w tych, w tych paczkach, yy, mają wysoko, wysokie ceny na początku FIFA, co potem nie ma e, przełożenia, jeżeli już będzie ta FIFA przez dwa tygodnie, miesiąc, nawet tydzień, kilka dni tak naprawdę, te wszystkie ceny tych takich kart, yy, no nie, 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 nie lepszych będą spadały po prostu, a na początku FIFA możecie, że tak powiem, dostać z powrotem to, co włożyliście, a jednocześnie macie po prostu kolejne coinsy, które możecie, którymi możecie obracać, które możecie inwestować. Jeżeli chodzi o te FIFA Pointsy w telegraficznym skrócie, ja to zawsze robię na początku, to samo sugeruję, wtedy macie szansę z, z dostać z powrotem to, co włożyliście, nawet y, być do przodu. No, troszkę szczęścia jest potrzebne na pewno. Początek FIFA raczej y, to jest ten, znaczy to nie raczej, to jest ten moment, kiedy warto y, te FIFA Pointsy, w te FIFA Pointsy zainwestować. Moi drodzy, yy, mam nadzieję, że yy, spełniłem jakieś Wasze oczekiwania, jeżeli chodzi o udzielanie odpowiedzi. Nie jestem w stanie, wiadomo, ten odcinek musiałby trwać dwie godziny, żeby, yy, żeby odpowiedzieć na yy, powiedzmy jeden procent tego, yy, co pozostało do yy, po prostu ogarnięcia, że tak powiem. Dajcie mi znać, powtarzam, czy Wam się podoba, czy chcecie, żebym to kontynuował. Yy, w tym momencie się z Wami żegnam, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!